Marta Glik pierwszy raz skomentowała ciążę. Marta Glik i Kamil Glik podzielili się kilka tygodni temu szczególnie szczęśliwą nowiną. Żona polskiego piłkarza jest w ciąży i za parę miesięcy powitają na świecie drugie dziecko. To bez wątpienia wyjątkowo cudowny czas dla całej rodziny i okres niecierpliwego wyczekiwania na jej nowego członka. W rozmowie z Agnieszką Jastrzębską Marta wyjawiła, że oboje bardzo długo marzyli o drugim dziecku i liczyli na to, że niedługo się pojawi. Jak wyznała piękna Łags, Kamil niestety nie może poświęcać jej tyle czasu, ile by chciał, ze względu na jego specyficzną pracę. Planują jednak nadrobić stracone chwile. To był wspólny pomysł. Wolę takie dopasowane sukienki, a z brzuszkiem to nie wygląda źle. To był nasz wspólny pomysł. Jak wspomniałam niedawno w wywiadzie u Ani Lewandowskiej, chcieliśmy się starać o powiększenie rodziny, udało się, jesteśmy szczęśliwi. Niestety Kamil co 3 dni jest na zgrupowaniu, więc mamy mało czasu dla siebie, ale myślę, że wakacje w tym roku będą trochę dłuższe, więc nacieszymy się sobą. Marta w ciąży prezentuje się wspaniale. Na pokazie Wioli Piekut chwaliła się krągłym brzuszkiem i wyglądała po prostu pięknie. Jak wam się podoba?